Wiechu, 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 Wszywka, dzisiaj będzie gruba pizda.
I teraz. Wiechu, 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 Wszywka, dzisiaj będzie gruba pizda, mianowicie niebo w ziemi, dziś po wódce kilo śledzi, po winiaczu grzybek, grzybka, dzisiaj kurwa mać.
Za zdrowie naszego mistrza, niech nam butla lekko będzie.
Dobra.
Jo. Niech nam butla lekką będzie,
Panie Wiechu prezydencie, nie ma takich jak ty, panie, bo Wiechu jest
pije na śniadanie. Bez koszulki pić nie będę, nie pie pan serce.
Panie Wiechu, Bruderschaft. A, dobra wódka. Tak, panie Wieśku, koszulka nasza.
Yo.
A ja ci powiem, że mam montaż, nie?
Ja też mam.
No ale w chuj, nie?
Już, nie?